Cześć! W dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o obowiązku informacyjnym, na który zaprosiłam Cię już w ostatnim odcinku kanału RODO T V. Obowiązek informacyjny. Tak jak mówiłam ostatnio, wiąże się z klauzulą informacyjną. Te dwie rzeczy są ze sobą ściśle powiązane. Pewnie interesuje Cię, skąd ten obowiązek informacyjny w ogóle się wziął. Tak naprawdę mam na myśli tutaj dwa artykuły, artykuł dokładnie trzynasty oraz czternasty ustawy RODO, z tym, że one mówią tak naprawdę o dwóch możliwościach pozyskiwania informacji od osób. Artykuł trzynasty będzie miał odniesienie w wypadku, kiedy pozyskujesz dane osobowe dokładnie od osoby, której te dane dotyczą. Artykuł czternasty również mówi o pozyskiwaniu danych osobowych, ale już nie od osoby bezpośrednio, której dane dotyczą, ale za pośrednictwem osób trzecich. Zbliżmy się najpierw do artykułu czternastego, ponieważ to jest sytuacja, która rzadziej występuje, czyli pozyskujesz dane od na przykład mnie, ale za pośrednictwem firmy trzeciej. Tak więc podpisałam umowę na przykład z operatorem sieci komórkowej i wyraziłam zgodę checkboxem na przekazanie moich danych dalej. W tym momencie sieć komórkowa sprzedała moje dane Tobie. Ty chcesz je wykorzystać w celu tak zwanej obdzwonki celem sprzedaży swojego produktu. Co jest obowiązkiem informacyjnym? Przecież nie Ty pobrałeś dane. Zmartwię cię, musisz go spełnić. Tak naprawdę jest dosyć wąski katalog, kiedy nie musisz tego obowiązku spełnić. Mówię tu o bardzo popularnej sytuacji z dłużnikami, to znaczy kiedy dane dłużnika trafiają już do kolejnej jednostki, która należność ma odzyskać, nie jest on informowany i to jest główna taka sytuacja. W momencie, kiedy Ty chcesz mi coś sprzedać, musisz ten obowiązek spełnić. Jak to zrobić, skoro nie miałeś ze mną nigdy styczności? Po pierwsze, masz aż trzydzieści dni na to, żeby ten obowiązek dokonać. Możesz mi wysłać maila, jeżeli go masz, możesz mi wysłać pismo pocztą, ale możesz też to uczynić przy pierwszym kontakcie telefonicznym ze mną. Tak więc Twój konsultant rozmowę zacznie od tego, że musi mnie poinformować, że moje dane są przetwarzane w tym i w tym celu, zostały pobrane od tej i tej osoby i tak naprawdę odczytawszy tą treść będzie mógł ze mną rozmawiać. Ciebie bardziej tak naprawdę będzie interesować artykuł trzynasty, tak więc pozyskanie danych bezpośrednio ode mnie.
Weźmy sobie, myślę, dosyć fajną sytuację. Rejestrujemy samochód. Pani w okienku musi spełnić obowiązek informacyjny. Tak więc podsuwa Ci klauzulę. Tu pojawia się Twoje pytanie. Czy ja tą klauzulę muszę podpisać i po co ona mi jest? Więc pani w okienku tłumaczy. Muszę Pana poinformować o tym, że Pana dane są przetwarzane w celu takim, takim i takim, przez to, przez to i przez to. I tu, co ważne, zapamiętaj, nie masz obowiązku podpisania. I jeżeli pani w okienku w momencie, kiedy odmówisz złożenia podpisu na klauzuli, nie będzie chciała się Cię obsłużyć, odsyłam do Urzędu Ochrony Danych. Twoim pełnym prawem jest zgłoszenie naruszenia w tym momencie, ponieważ w artykule jest zapis tylko i wyłącznie o tym, że administrator ma obowiązek poinformować. Nigdzie nie ma informacji o tym, że osoba informowana ma złożyć podpis. I tu właśnie pięknie zbliżamy się do tego, w jaki sposób dokonywać tego obowiązku informacyjnego. Otóż bardzo prosto. Obowiązek musisz spełnić na przykład prowadząc bloga, kiedy masz newsletter. Ktoś wpisuje się do newslettera. No nie będziesz za nikim z kartką biegał. Ja mieszkam w Rybniku, ty mieszkasz w Warszawie. Jak mam do ciebie dojechać z kartką, żeby złożyć podpis? Zamieszczasz na swojej pięknej stronie internetowej klauzulę informacyjną. Jest, jest. Spełniłem obowiązek informacyjny, zamieściłem. Każdy ma prawo się z nią zapoznać. Pani w okienku nie musi ci jej dawać fizycznie do przeczytania. Na okienku można ją po prostu nakleić. Muszę pana poinformować o obowiązku informacyjnym, tu jest nasza klauzula, można się z nią zapoznać. To w zupełności wystarcza. W momencie, kiedy masz formularz kontaktowy, też musisz spełnić obowiązek informacyjny. Muszę delikwenta poinformować. Tak więc robimy checkbox. Czy wyrażasz zgodę na przesłanie? Tak. Czy wyrażasz zgodę marketingową? Tak. Czy zapoznałeś się? Świetnie. Jeszcze masz czarno na białym. System złapał, że się zapoznał. Obojętnie, czy wyświetlił, czy nie. Możesz sam checkbox pominąć i zrobić wstawkę. Klauzula informacyjna jest możliwa do pobrania tutaj. To będzie też spełnienie obowiązku informacyjnego. Jeżeli ktoś zmusza Cię do złożenia podpisu, odeślij go do ustawy. Nie masz takiego obowiązku, nie musisz tego wykonywać. Po prostu dana osoba o tym nie wie. Odeślij do ustawy, albo może odeślij tutaj, ja jej bardzo chętnie wytłumaczę. Kolejną sytuacją, która wiąże się z obowiązkiem informacyjnym, jest na przykład zatrudnienie pracownika. Takiej osobie można dać tą klauzulę do podpisu, jeśli czujesz się bezpieczniej.
Ale wystarczy jej powiedzieć, Pani Marysiu, jak wchodzimy do firmy, tu jest taka tablica korkowa, tu są wszystkie klauzule. To też będzie spełnieniem obowiązku informacyjnego. Często pracodawcy robią tak, że po prostu przy swoich dokumentach, które na co dzień pracownicy przy przyjęciu wypełniają, po prostu od razu dają tą klauzulę albo do domu, można ją sobie mieć na stałe, albo właśnie chcą, żeby to podpisać. Jeżeli masz taką chęć, fajnie, spoko, jest okej. Ale bardzo częstą praktyką, nie wiem skąd to się wzięło, jest pieczątka, która stara się zmieścić całą klauzulę w sobie. Albo są pieczątki administratorem Twoich danych jest. Możesz to znaleźć na fakturze, ponieważ przy fakturze też musisz spełnić obowiązek informacyjny. Przy zawieraniu umowy też spełniasz obowiązek informacyjny, bo ona nie zawsze się tak naprawdę wiąże z tym, że masz pracownika albo od razu, że wystawiasz fakturę. Więc zdarza się, że klauzula jest jednocześnie jednym z paragrafów. Ale przybijanie coś takiego albo wlepianie klauzuli za każdym razem. Informujemy raz nowego kontrahenta o tym, w jakim celu, dlaczego, przez kogo, jak usunąć, gdzie jest wgląd, w sposób jasny i przejrzysty. I tak naprawdę nie musisz robić niczego ponad to. Wiem, że kiedyś niektóre firmy dawały takie zalecenia. Szczerze nie wiem, skąd to wzięły. Nie znajdziesz tego w żadnym rozporządzeniu, ustawie, zarządzeniu. Nawet Urząd Ochrony Danych niczego takiego nie wydał. Więc spokojnie możesz się tym nie przejmować. Wyobraźmy sobie, że ja chcę od Ciebie kupić sadzonkę malin. Koniecznie chcę fakturę, do czego mam prawo, więc musisz pobrać moje dane. I w tym momencie albo kiedy dajesz mi tą fakturę, gdzieś wisi ta klauzula i mnie do niej odsyłasz, albo mi ją wręczasz, jeśli masz taką ochotę. Dajesz mi ją do przeczytania, możesz mi ją dać po prostu na pamiątkę do tej faktury i w tym momencie będę ją już sobie mogła w ramce na przykład powiesić. Albo możesz mi ją przekazać, poprosić o przeczytanie. Wszystkie te drogi będą prawidłowe. Przychodzę do Ciebie po dwóch tygodniach i mówię: Panie Marku, sadzonki pięknie kwitną, ja bym jeszcze chciała jabłka kolumnowe, bo wiem, że u Pana będzie najlepiej. Chcę fakturę. Nie dawaj mi już kolejny raz tej klauzuli, naprawdę nie jest potrzebna, więc tak na, de facto już spełniłeś ten obowiązek wcześniej. Możesz znaleźć informację o tym, że obowiązek informacyjny trzeba spełnić ponownie. Owszem, jest taki wypadek, kiedy cel przetwarzania danych się zmieni. Dajmy na to, Przetwarzałeś moje dane właśnie celem wystawienia faktury. Musisz się przez to rozliczyć, więc te dane gdzieś pójdą dalej, zobaczy je Urząd Skarbowy, w porządku, taki był cel przetwarzania. Przekształcasz trochę firmę, dodajesz sobie kolejny P K D, otwieramy call center. Tak przy okazji, będziesz na telefon sadzonki sprzedawał. I chcesz moje dane wykorzystać również w tym celu. Wtedy faktycznie musisz ten obowiązek informacyjny spełnić i zapoznać mnie kolejny raz ze swoją klauzulą informacyjną. I możesz to właśnie zrobić również przy pierwszym kontakcie telefonicznym Ciebie, Twojego konsultanta. Tak naprawdę obowiązek informacyjny nie jest taki straszny. Najważniejsze, żebyś zapamiętał, że musisz poinformować osobę, której dane dotyczą, o tym, w jaki sposób i dlaczego będą przetwarzane przy pierwszym kontakcie oraz w sytuacji, kiedy cel przetwarzania się zmieni. To jest najważniejsze dla Ciebie. W momencie, kiedy to zapamiętasz i będziesz mieć dobrze stworzoną klauzulę informacyjną, o czym mogłeś się dowiedzieć w poprzednim odcinku, gdzie mam nadzieję dałeś lajka, to w tym momencie jest pięknie, jasno, przejrzyście i przyjemnie. Jeżeli masz dodatkowe pytania, napisz, tu na dole jest komentarz, ja chętnie na niego odpowiem, więc w takim razie tam Cię zapraszam. Możesz też do nas po prostu zadzwonić i ktoś od nas chętnie udzieli Ci odpowiedzi na Twoje nurtujące pytania. A mam nadzieję, że za tydzień widzimy się w odcinku o spisie powszechnym.